Czytankowo dla dzieci zaprasza Helena Bechlerowa. Kolczatek. W ogrodzie koło ścieżki stał sobie chochoł i rozmawiał z jesiennym wiatrem. Przyszedł do niego kolczatek. Podniósł do góry nosek i popatrzył na słomianą osobę. Chochoł spojrzał z wysoka, potem ukłonił się miłemu gościowi. Czy mógłbym zamieszkać na zimę pod twoim słomianym dachem? Zapytał jeżyk. Zamieszkać u mnie? Zdziwił się chochoł. Nie, u mnie już ktoś mieszka. Tego się jeżyk nie spodziewał. Kto może mieszkać pod chochołowym dachem? Ktoś bardzo piękny, powiedział chochoł. Jeśli zgadniesz, kto wie, może i dla ciebie znajdzie się miejsce. Ktoś bardzo piękny, mówisz, a jak ubrany? Latem ubiera się w czerwoną sukienkę. Ale teraz śpi, więc proszę cię, mów ciszej. W czerwoną sukienkę? W czerwoną sukienkę? Powtarzał kolczatek zamyślony. Nie, chyba nie zgadnę. Powiedz coś więcej. Chochoł pochylił się niżej i szepnął. Ona jest podobna do ciebie. Do mnie? <laughs> Nigdy nie noszę czerwonej sukienki ani latem, ani zimą. Ale masz kolce. I ona też ma kolce. Jeżyk usiadł i jedną łapką odliczył na pazurkach drugiej. Ma kolce, ma czerwoną sukienkę.
Nie wiem. Powiedz sam. Ale chochoł nie chciał zdradzić tajemnicy. Powiedział tylko: Przyjdź do mnie w odwiedziny wiosną. Ona się obudzi. I jeżyk odszedł. Przyjdę wiosną i zobaczę, kto mieszka pod chochołowym dachem. Ale gdzie znajdę mieszkanie na zimę? Nad stawem stała wierzba. Była rozczochrana i trzęsła się na jesiennym wietrze. Trochę ze strachem zapytał ją Kolczatek, czy da mu na zimę mieszkanie pod swoimi konarami. Wierzba poruszyła ciemnymi włosami i powiedziała: U mnie już ktoś mieszka. Widzę, że masz ciekawy nosek i pewnie chciałbyś wiedzieć kto. Tego ci nie powiem. Powiedz chociaż jak wygląda, prosił jeżyk. No dobrze, ma płaszczyk zielony jak trawa, poza tym umie grać. Ma płaszczyk zielony jak trawa i umie grać? Powtórzył jeżyk. Czy na skrzypeczkach? Bo jeśli tak, to może świerszczyk. Ale wierzba odpowiedziała trochę niecierpliwie, bo wiatr targał ją za włosy. Za dużo chciałbyś wiedzieć, mój kolczasty gościu. Przyjdź wiosną, zobaczysz. Jeżyk spuścił ciekawy nosek. Nie pozostaje mi nic innego, jak wrócić do ogrodu. Coraz silniejszy wiatr się zrywa. W ogrodzie za klombem leżał duży kamień. Z jednej strony mech zwisał mu jak broda. Czy nie mógłbym znaleźć u ciebie zimowego mieszkania? Zapytał jeżyk grzecznie. Kamień, który nigdy w życiu nie ruszył się z miejsca, odezwał się bardzo niechętnie. Mruknął grubo, tak jakby i głos miał obrośnięty mchem. U mnie już ktoś mieszka. U ciebie też? Kto? Oho, powiem ci głośno, wiatr usłyszy, zawoła mróz i zamrożą mojego lokatora.
Powiedz chociaż, jak wygląda, prosił jeżyk. Jak wygląda? Mały, złoty. Mały, złoty i co jeszcze? Ale kamień nie powiedział już nic. Milczał zwyczajem wszystkich kamieni, tylko przez chwilę jeszcze drżała mu na wietrze siwa broda. Jeżyk odszedł na drugi koniec ogrodu. Rósł tam krzak berberysu. Liści tu było na ziemi dużo, brunatnych, szeleszczących. Czy mogę zamieszkać u ciebie, berberysie? Dobrze, zgodził się berberys. Miękko tu będzie i cicho. Więc jeżyk zagrzebał się w liściach, zwinął się w kłębek i zasnął. Spał, spał, aż przyszła wiosna, a z nią wszystkie wesołe wietrzyki. Jeden z nich obudził wierzbę nad stawem. Drugi szepnął coś chochołowi do ucha, a trzeci rozwichrzył siwą brodę kamienia. Ostatni dmuchnął w posłanie jeżyka. Wygrzebał się kolczatek spod liści i poszedł do chochoła. Ale chochoła nie było przy ścieżce. Stał oparty o płot, słomiany płaszcz miał rozpięty i potargany. Na jego miejscu czerwona róża otrząsła rosę z pąków. Witaj, to ty mieszkałaś całą zimę pod słomianym dachem chochoła. Jesteś piękna. Róża schyliła głowę. Kropelka rosy z jej płatka spadła jeżykowi na nos. Pobiegł do wierzby. Nie była już czarna i rozczochrana. Nie, nie. Miała piękne, jasnozielone włosy, miękkie i pachnące wiosną.
Kto mieszkał pod jej korzeniami? Przypomniał sobie Jerzyk. Aha, ktoś, kto ma płaszczyk zielony i umie grać. To ja, odezwała się zielona żabka, która właśnie siedziała pod wierzbą. Czy naprawdę umiesz grać? Zapytał Jerzyk, przyglądając się jej białej kamizelce i rękawiczkom. Umiem. Przyjdź nad staw wieczorem, posłuchasz koncertu. Przyjdę, a teraz śpieszę się, bo muszę zajrzeć pod kamień. Muszę zobaczyć, kto to jest ten mały złoty, myślał Jerzyk. Przyszedł w samą porę. Właśnie spod kamienia wybiegła okrągła kuleczka, błyszcząca w słońcu jak drogocenny kamyczek. Stój, stój! Kto ty jesteś, mały złoty? Wołał Jerzyk, bo kuleczka już znikała pod młodą trawką. Ja? Żuczek. Jestem żuczek. Jerzyk chwilę patrzył za nim. Wszyscy opuścili swoje zimowe mieszkania. Wiosna. Pójdę do róży, zaproszę żuczka i wieczorem posłuchamy razem koncertu żabek nad stawem. I w ten oto sposób dowiedzieliście się, jak kolczatek szukał mieszkania na zimę. Pytania dla ciebie. Dlaczego kolczatek szukał mieszkania? Gdzie kolczatek chciał zamieszkać? W którym domku znalazł schronienie? Kto mieszkał w domku z chochoła? Kto mieszkał pod wierzbą? A kto mieszkał pod kamieniem? Myślę, że podobała Wam się bajeczka. I to już koniec na dziś. Żegnam się z Wami i nie zapomnij subskrybować kanału. Kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do usłyszenia.